Siemaneczko, moi drodzy, kolejny boomer shooter, czyli moja ulubiona kategoria gier, a dzisiaj mam tytuł Selaco. Tytuł oparto na silniku G Z Doom, czy też G Z Doom, czyli mamy trochę mocne retro z nowoczesnymi bajerami graficznymi. Gra zabiera nas na tytułową planetę, która obecnie jest schronieniem dla resztek ludzkości, która uciekła po zniszczeniu Ziemi. Na tym wszystkim pieczę sprawuje niejaka Dawn, pracująca dla Ace Security, która szefuje całej organizacji. Przy okazji zaczyna też grzebać w przeszłości firmy, co oczywiście nie będzie rozsądne. Przy okazji czeka ją najazd obcych, którzy pokrzyżują jej śledztwo. Oczywiście stawka jest większa niż życie, czyli życie całej ludzkości, bo jakżeby inaczej. Produkcja na myśl przywodzi chyba najbardziej grę Fear z dwa tysiące szóstego roku, bo jest tu dość ciekawy klimat futurystycznej grozy, chociaż raczej bez straszaków, a do tego mamy mocno arcade'owe podejście do mechaniki walki, która, niech was nie zwiedzie, wymaga niekiedy szybkiej taktyki i myślenia, bowiem nawet na najprostszym poziomie trudności przeciwnicy w liczbie kilku potrafią już wejść na głowę i mocno nas dojechać. Wrogowie się komunikują i przekazują sobie informacje o naszym położeniu i jest to zrobione naprawdę nieźle. Destrukcja otoczenia dodatkowo utrudnia, bądź ułatwia walkę. Niektóre osłony po prostu rozsypują się po cięższym ataku wroga, więc trzeba cały czas być w ruchu i korzystać ze ślizgów naszej bohaterki, czy też walki wręcz. Wszystko to jest osadzone w retro-punkowej stylówie, ale dość rozbudowanej topograficznie, bo mapy są naprawdę spore, niekiedy połączone ze sobą w jeden ekosystem i spora część gry to także eksploracja każdego kąta i szukanie odpowiedniej drogi czy rozwiązanie jakiejś prostej zagadki. Chyba najwięcej czasu jednak spędziłem właśnie na przemierzaniu tuneli, w czym pomaga naprawdę nieźle zrobiona mapa, bez której nie idzie się połapać, co gdzie jest. Typowy single player z kampanią fabularną plus odblokowywanie trybów tak zwanych Incursion Mode, które polegają na ciągłych falach wrogów. Za to mamy bonusy i inne bajery. Bronie możemy ulepszać, znajdując elementy do upgrade'ów, czy to na mapie, czy też dzięki otwieraniu skrytek, których kody otwierające znajdują się w rozrzuconych datapadach, co wymaga szperania i grzebania, co czasami kłóci mi się nieco z szybkim tempem akcji i eksploracji. Polecam spróbować, nie jest to tytuł łatwy, momentami irytujący złożonością map, ale wynagradza bardzo satysfakcjonującą walką i wysokim poziomem trudności. Mocna polecajka ode mnie, dawajcie znać, jakie boomer shootery warto jeszcze ograć i bajo!